Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku bliźniąt w Waszym czytaniu na czerwiec. Pamiętajcie jednak, że czytania są ogólne, bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem i tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy czy ascendent, bo tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. Drogie bliźnięta. Energia ogólna mówi o jakimś smutku, rozczarowaniu, żalu, ale to też dla niektórych moment uzdrawiania, tak? Moment dochodzenia do ważnych dla Was wniosków, gdzie być może trochę bardziej rozum przejmuje kontrolę nad emocjami, ale czasami i tego nam potrzeba, żeby, że tak powiem, się nie zapaść, nie popłynąć za bardzo w związku z emocjami, które mogą się pojawiać. Czas wybaczenia. No zobaczymy, o co tutaj chodzi tak naprawdę i co może być dla Was takim tematem numer 1 w czerwcu. To, co jest najlepszego do osiągnięcia, to pomoc. Pomoc ze strony jakiejś konkretnej osoby, bliskich Wam osób, tak? Może chodzi o przyjaciół, może chodzi o kogoś z rodziny. To taka ręka wyciągnięta w Waszą stronę od jakiejś bratniej duszyczki. Tylko oczywiście dużo będzie zależało od tego, czy Wy potraficie otworzyć się na to otrzymywanie, bo tu jest, mam wrażenie, drogie bliźnięta, jakaś lekcja do odebrania, tak? Sytuacja wymaga tego, żeby dać sobie pomóc. Po prostu, najzwyczajniej, a często my tego nie potrafimy. Sytuacja wymaga tego, żeby pozwolić sobie na takie wsparcie, żeby to wsparcie przyjąć, ale pozwolić sobie na właśnie jakąś słabość, na niemoc, na objęcie siebie z taką czułością i podejście do siebie z troską.
To jest też taki czas dla niektórych, że zdacie sobie sprawę, że świat się nie zawali, jeżeli oddelegujecie jakieś ważne zadania innym osobom. Że te inne osoby również mogą się sprawdzić w tych zadaniach. Świat się nie zawali, jeżeli przyjmiemy, że nie jesteśmy niezastąpieni, tak? Tylko są osoby, które mogą zrobić naszą robotę, które również są dobre i kompetentne, tak? Bo może chodzić tutaj o kwestie związane z sytuacją zawodową, tak? Niewykluczone, że będzie Wam potrzeba takiego resetu, odpoczynku, a w związku z tym no dobrze by było, żeby ktoś część tych obowiązków przejął, żebyście mogli w czerwcu skupić się na sobie i swoich potrzebach. Te rozczarowanie może mieć związek właśnie tutaj z jakąś relacją, niekoniecznie romantyczną, ale widać tutaj energię, która wskazuje na zakończenie nawet jakiegoś związku, jakiejś znajomości, być może przyjacielskiej, uwolnienie się od czegoś, co no właśnie powodowało ten ból, powodowało to cierpienie. Być może część z Was za bardzo skupiała się tutaj na kimś, kto tak naprawdę na tą Waszą uwagę nie zasługiwał, bo nie dawał, no właśnie, nie dawał nic. Albo dawał jedynie jakieś ochłapy zainteresowania. Więc momentami ten czerwiec może być pewnego rodzaju wyzwaniem dla Was, takim emocjonalnym, bo trzeba będzie się spiąć, żeby wszystkie projekty mimo wszystko w jakimś sensie dociągnąć do końca. Też kwestia tutaj właśnie pewnej współpracy, bo nie musi chodzić o kwestie romantyczne, tak jak powiedziałam, ale tutaj pewna współpraca może nie dojść do skutku, do realizacji w czerwcu i ta sytuacja będzie wpływała na jakiś taki zwiększony niepokój, na to, że trzeba będzie kombinować, trzeba będzie wprowadzać jakieś zmiany, pomyśleć nad planem B, ale Wy pokazujecie, że to robicie, że się nie poddajecie, że mimo wszystko będziecie tutaj dążyć do tego, żeby, mówię, jak nie wszystkie, to przynajmniej większość z tych swoich celów, planów zrealizować, tak, w czerwcu. No i tutaj pokazujecie, że tej kreatywności nie powinno Wam zabraknąć.
Bo być może jedne drzwi się zamykają, ale Wy znajdujecie inną ścieżkę, która może się okazać dla Was bardziej, w dalszej perspektywie czasu, bardziej korzystna. No zdecydowanie. Wodnik mocno się zaznacza. Być może jakaś relacja z wodnikiem będzie ulegać tutaj, będzie się kończyć po prostu. Ale oczywiście to nie musi być nikt spod tego znaku. Tu w każdym razie jakieś rozdroże, decyzje, tu decyzje zapadają, tak? Rozdroże odchodzi do przeszłości. Następuje koniec jakiejś ścieżki, jakiejś właśnie, tak jak powiedziałam, współpracy, czy być może relacji. To nie musi być relacja stała, formalna, tak? To może być tak, że z kimś się spotykaliście, albo chodzi o byłego partnera, byłą partnerkę, kogoś, kto był dla Was w życiu ważny. Niemniej jednak, no, trzeba się pozbierać i pomimo bólu, rozczarowania, że nie udało się tutaj czegoś poskładać, trzeba pójść naprzód. Dla własnego dobra. Bo w tym momencie wygląda na to, że ta relacja, czy też ta, tak jak powiedziałam, współpraca nie do końca Wam służyła. Część z Was może w czerwcu bardziej skupić się na dzieciach, na spędzaniu czasu właśnie ze swoimi najmłodszymi członkami rodziny. Tutaj oczywiście zaznaczają się już jakieś pierwsze wyjazdy, takie wakacyjne czy przedwakacyjne, co u niektórych. Ale co Wam chciałam powiedzieć? Ja bym powiedziała, że szczególnie ten początek czerwca może być trudny, tak? Tak jak powiedziałam, mogą tutaj pojawić się takie emocjonalne wyzwania, stres, napięcie, problemy również ze snem, szukanie rozwiązań, analizowanie, tak? Bycie bardzo mocno w tym umyśle. Dlatego ważne jest, żeby mimo wszystko, mimo tego, co się będzie działo, doceniać te najmniejsze błogosławieństwa. Być może nawet nie będziecie mieli ochoty na tą zabawę z dziećmi, bo stres, tak jak powiedziałam, bo napięcie, ale to naprawdę będzie podnosiło, pomagało w podnoszeniu waszej energii. Jeżeli oderwiecie się od tej rzeczywistości trochę.
Więc warto dostrzegać te, mówię, najmniejsze, najdrobniejsze błogosławieństwa, rzeczy, sytuacje, ludzi, za których Wy możecie być wdzięczni w czerwcu, zamiast skupiać się ciągle na tym, co idzie nie tak. Albo zamiast tkwić w przeszłości, rozdrapywać stare rany, analizować, myśleć, tęsknić. Ja wiem, że łatwo powiedzieć, ale tu ewidentnie, mówię tu szczególnie dla osób, które w tej chwili są same już jakiś czas i być może właśnie tkwicie w takiej energii sentymentów, jakby tu nie ma do czego wracać. To, czy Wy <laughs> przejdziecie na tą jasną stronę mocy, w cudzysłowie, to będzie zależało od Was, bo Wy macie szansę zmienić tą perspektywę i zobaczyć właśnie to światełko w tunelu. Dostrzec być może właśnie kogoś wartościowego w Waszym otoczeniu. Nawet właśnie w postaci przyjaciela czy przyjaciółki, ale nie będziecie w stanie docenić tych ludzi, jeżeli będziecie ciągle tutaj tkwić w jakiejś przeszłości. Mocno rybki w pozytywie u Was się zaznaczają. Ze znaków zodiaku lew, byk jeszcze. W każdym razie, słuchajcie, tutaj jeszcze wrócę do osób, które są same. Przed Wami szansa na nowe perspektywy, na nowe możliwości, tak jak powiedziałam, na coś fajnego. Ja nie mówię, że od razu jakiś romans, nowa relacja i tak dalej, ale szansa na to, że zamkniecie jakąś przeszłość, zostawicie za sobą po prostu. I wyjdziecie tutaj z jakiegoś żalu, bólu, czy takiego, wiecie, jak to się czasami stoi w drzwiach i ani w jedną, ani w drugą stronę. Właśnie z takiego zawieszenia Wy możecie się uwolnić. A dla osób, które są w związkach, to tak jak powiedziałam, to nie znaczy, że Wy będziecie teraz kończyć jakieś relacje. Tutaj mogą się pojawić zgrzyty, niekoniecznie związane z tym, że między Wami coś nie gra. To mogą być zgrzyty, mówię, związane zupełnie z inną sferą Waszego życia.
Ale właśnie ów zgrzyty mogą powodować pewne napięcia i poczucie braku satysfakcji z tej relacji, takiego braku zrozumienia ze strony partnera, partnerki, tak, że ja się tutaj staram, ja tyle daję, a ta druga strona nic. Więc pozwólcie działać tej drugiej stronie. Otwórzcie się na to otrzymywanie, bo tutaj jest ktoś chętny, jest ktoś gotowy, żeby Was wesprzeć, tak, żeby pomóc Wam w tych jakichś trudach, bolączkach, tak? Ale Wy musicie chcieć. I albo trzeba się o tą pomoc zwrócić i tutaj popracować nad komunikacją swoich potrzeb, albo po prostu pozwolić komuś działać, przyjąć to, co druga strona ma do zaoferowania. I wówczas i Wy, i partner, partnerka, tak, czy ktoś bliski, będziecie zadowoleni. W sytuacjach bardziej kryzysowych, no niewykluczone, że zostaną tutaj podjęte decyzje. Czy takie kategoryczne? No nie byłabym taka pewna, szczególnie jeżeli są dzieci. To one mogą Was jeszcze powstrzymywać. To, co macie wspólnego, mogą Was powstrzymywać przed właśnie jakimś takim rzuceniem wszystkiego, tak? Może jeszcze brak gotowości. I dacie sobie trochę czasu na to, żeby przeanalizować ten temat, bo mówię, mocno w głowie będziecie siedzieć, to na pewno. Jeszcze na koniec, w kontekście pracy, tutaj raczej dobra energia, ja bym powiedziała. No mówię, oprócz jakichś wyjazdów, które są możliwe, to tutaj też jest możliwe jakieś podpisanie nowego zobowiązania. Mimo wszystko, nawet jeżeli coś by miało nie wyjść na początku miesiąca, tak, w sprawach zawodowych, w sprawach związanych z jakąś współpracą, to niewykluczone, że tu otworzy się przed Wami jakaś inna opcja, inna możliwość. Także bądźcie gotowi na nowy początek. To tyle. Wszystkiego dobrego Wam, bliźnięta, życzę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.